Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Mercedes G klasa, rocznik dwudziesty drugi. Zamontowaliśmy właśnie tutaj CanLocka w pakiecie premium. I tak, pakiet premium, czyli tutaj tak naprawdę mamy blokadę plus sygnał dźwiękowy. Fajna sprawa, bo trąbimy klaksonem fabrycznym, więc nie ma żadnego dodatkowego osprzętu montowanego, tylko i wyłącznie sam CanLock. I teraz tak, prezentuję, w jaki sposób tutaj wygląda ta blokada. Blokujemy tutaj skrzynię cyfrowo, więc po prostu silnik się uruchomi, natomiast niemożliwe będzie wbicie biegu. Także sprawdźmy to sobie, jak to wygląda. Jesteśmy już w aucie. Noga na hamulec, klikamy sobie start stop i silnik się oczywiście uruchamia, tak jak mówiłem, natomiast wbijamy bieg, a cały czas wraca na parking. Włączył się już alarm. Ja wpiszę teraz szybko kod autoryzacyjny. To mrugnięcie właśnie tej ikonki oznacza, że kod został przyjęty. No i w tym momencie bieg już zostaje. Czy jeden, czy drugi można sobie wbijać i tym samochodem już odjechać. Także tak, kod można sobie dostosować do własnych preferencji. Jest tu sporo przycisków, można sobie to konfigurować dowolnie. Kombinacja może sięgać nawet piętnastu kombinacji przy tych przycisków, więc naprawdę można sobie tutaj sporo powymyślać. I tak, dodatkowo tutaj w zestawie mamy jeszcze możliwość autoryzacji się, autoryzowania się poprzez kod PIN, czy też e, sam telefon, czyli po prostu po Bluetoothie jedno urządzenie z drugim się łączy, jak się mają w zasięgu, to automatycznie dochodzi do tej autoryzacji. Także tak to wygląda. Wyłączmy sobie teraz ten silnik i proszę sobie spojrzeć właśnie na tą ikonkę świateł, kiedy otworzę drzwi. Właśnie to mrugnięcie oznacza, że auto zostało znów zablokowane. Dobra, pokażę jeszcze wideo, w jaki sposób można się autoryzować tym brelokiem i kończymy. Jesteśmy już poza autem, brelok i kluczyki mam przy sobie. Wsiadamy sobie do auta i teraz tak, noga na hamulec, uruchamiamy sobie silnik i widzieliście, od razu mrugnęło, informując, że doszło do autoryzacji. Nie ma klaksonu i biegi można już sobie zmieniać. Tak działa właśnie CanLock. Jeszcze jak wyłączymy sobie sam, samo, sam silnik, otworzymy drzwi, to mrugnięcie podwójne właśnie tych światełek tam oznacza, że auto znów jest zablokowane. CanLock zabezpiecza auto. Dzięki.
Zabezpiecz auto kropka p l. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.